Dobra, mamy 10:32. Myślę, że ci, co będą chcieli dołączyć, to dołączą do nas. Zanim zacznę, chciałem serdecznie Wam podziękować tym, którzy uczestniczyli w pierwszej naszej prezentacji. Dziękuję Wam ślicznie za ciepłe słowa, za pozytywne komentarze, za uzupełnienie ankiet. Naprawdę wiele, wszystkie Wasze tutaj sugestie były dla nas bardzo, bardzo cenne. Pokazały nam, co poprawić w tej prezentacjach i w jakim kierunku w ogóle mamy iść. Dla tych, którzy nie byli, w ogóle cała ta prezentacja przerosła nasze najśmielsze oczekiwania. Musieliśmy tutaj zwiększyć ilość osób, które mogą się dostać jednocześnie na webinar. Także widzę, że cały czas dołączają nowi ludzie. Mamy pytanie pierwsze, jak się trzymacie? No jak się trzymamy? No dobrze się trzymamy, no trzeba się jakoś trzymać. No przecież, co, no, wiecznie to nie będzie trwało, tak? Także działamy w taki sposób i kiedyś tutaj, no wiadomo, że zamówień jest mniej, ale walczymy. Także chciałem Wam tak serdecznie podziękować za to, że spędziliście ze mną tydzień temu to pół godzinki. Dzisiaj też zapraszam Was na krótką prezentację. Tak jak doskonale wiecie, dzisiaj tutaj skupimy się na produktach skierowanych dla dzieci. Chciałem też Wam podziękować za to, że odwiedziliście nasz kanał na YouTubie. Naprawdę tutaj ilość subskrypcji i wyświetleń tej mojej prezentacji wspaniałej naprawdę przerosła nasze, po raz kolejny to użyję tego stwierdzenia, nasze najśmielsze oczekiwania. Oczywiście ta prezentacja też pojawi się na kanale YouTube i tutaj już pierwsza modyfikacja dzięki Waszym uwagom. Nie będzie widocznego tego czatu, tylko sama tutaj treść tej prezentacji. Także oczywiście po zakończeniu śmiało można to udostępniać i pokazywać klientom. Tak jak tydzień temu można zadawać pytania za pomocą czatu, tylko tutaj wprowadziliśmy kolejną modyfikację. Dzisiaj mam wsparcie szanownych koleżanek Magdzi Polak i Anety Giedroyć, także dzień dobry paniom. One też będą na bieżąco odpowiadały właśnie na czacie na wszystkie wasze pytania. Także mamy ten kanał YouTube, no to co, no to zaczynamy. Tak jak tutaj taki przewrotny tytuł dałem właśnie gadżet sam w domu. Wiadomo, że dzieci, większość z nas teraz ma właśnie dzieci <clears throat> w domu, mają sporo, sporo wolnego czasu. Także mam nadzieję, że dzisiaj pokażę Wam jakieś nowe pomysły, nowe inspiracje, jak można się z nimi bawić, jak fajnie zagospodarować im czas i wymyślić jakieś oryginalne zabawy. Dobra.
To zaczynamy. Zacznę tak przewrotnie, jak to nie byłbym sobą, gdyby nie zaczął od kubków termicznych. To akurat jest taki część <clears throat> gadżetów, które bardzo lubię i bardzo cenię u nas w ofercie. Także pewnie jak przyjdzie mi kiedyś zrobić webinar odnośnie zestawów piśmienniczych albo długopisów, to też pewnie gdzieś wcisnę jakiś kubek termiczny. Zacznę od takiego kubka. 33,90 cena katalogowa, 240 ml objętość. To, co jest idealne właśnie dla dzieci, ponieważ tak, jest zdecydowanie mniejszy. Idealny właśnie w rączkę, z opaską na nadgarstek. Ma takie same właściwości termoizolacyjne, jak i też nie cieknie. Także idealny no właśnie dla dzieci. Wiadomo, że dzieci lubią naśladować swoich rodziców, więc na przykład jak jedziemy do pracy i odwozimy dziecko do przedszkola czy szkoły, robimy sobie kawę, no wiadomo, że dzieci może kawy nie powinny pić, ale na przykład właśnie jakąś herbatkę do szkoły. To co ważnego, ten kubek ma opcję lock. Tutaj właśnie pokażę. Także on się nie otworzy, dopiero jak go odbezpieczymy. Ciach, trzyma 10 godzin, stuprocentowo szczelny, podwójna ścianka ze stali nierdzewnej, w środku próżnia. Także mamy ten kubek, no i bidon. Bidon tutaj, żeby nie być gołosłownym, z wodą, też właśnie leak proof, także też spokojnie może być właśnie na jakąś wycieczkę do szkoły, wykonany z tritanu, BPA free, także zupełnie zero jakichś szkodliwych substancji, jest też w kolorze jasnozielonym. Znakujemy tutaj gdzieś na ściance, może być nadruk tam pod drukiem, bądź ewentualnie UV-ka. I też tutaj podwójny sposób zabezpieczenia, także na początku musimy go sobie odbezpieczyć i dopiero ciach otwieramy, także nie ma takiej szansy, żeby na przykład w plecaku dziecka się otworzyło. Także tutaj mamy to. Teraz chciałem Wam pokazać cały zestaw gier. Widzę, że tutaj zadajecie pytania. Także tutaj dziewczyny, proszę odpowiadać na bieżąco. Teraz chciałem Wam pokazać gry logiczne. Mamy ich naprawdę, naprawdę dużo. Zacznę może od takich akurat, które kojarzą mi się z dzieciństwa, pewnie każdy doskonale zna, czyli takie pchełki, a one są akurat w formie żabek. Mamy akurat gra przystosowana dla trzech osób. Znakujemy tutaj na tutaj takiej buzi mama żabka. Znakujemy tutaj. Wiadomo, o co chodzi, mamy pchełki, no i musimy trafić, pewnie nie trafię, pchełkami do mamy żabki. Można też zrobić na przykład fajny jakiś challenge dla dzieci, kto przegra na przykład, nie wiem, sprząta pokój, robi kolację, albo sprząta, albo odkurza w domu. Także mamy taką grę. Tutaj taki ala coś odpowiednik powiedzmy Jengi, tylko troszeczkę inny. Ta gra akurat przeznaczona jest dla dwóch osób. W zestawie są pionki właśnie w kolorze niebieskim i czerwonym oraz kostka. Kostką sobie rzucamy. Kostka nam mówi, na którym poziomie wieży mamy położyć nasz pionek. No wiadomo, że tutaj albo walczymy, żeby przeciwwaga była, albo akurat mi się ręce trzęsą, więc akurat może nie wyjdzie to tak idealnie. Przegrywa ten, kto przewróci wieżę albo przewróci tutaj ludziki przeciwnika. Tutaj znakujemy na górze, bądź ewentualnie tutaj na górze wieży, bądź ewentualnie na opakowaniu. Teraz akurat nowości z katalogu 2,20. Bardzo lubię się nimi bawić, szczerze powiedziawszy. 3,50 katalogowo w formie kuli i takiego sześcianu. To co ważne, każda ten układanka ma losowo wybrane kolorystycznie te elementy. Także dziecko nie będzie w stanie się na przykład nauczyć, że więc bardzo małe prawdopodobieństwo, że na przykład jak kupimy dwie takie układanki, to że one będą takie same pod względem kolorystycznym. No i dzięki temu dziecko na przykład nie nauczy się, że po niebieskim to czerwony, a po czerwonym na przykład zielony. Nauczyłem się to składać, nie to, że tak od razu, bo nie to, że jestem taki kozak, ale wziąłem sobie to, o teraz pewnie nie ułożę przy Was, wziąłem sobie to na urlop i się nauczyłem, jak to składać. Mamy ciach, robimy ciach i ciach. Także znakujemy na którejś ze ścianek tutaj właśnie tych układanek. Ma tutaj właśnie taki mini karabinczyk, może być to w formie breloka do kluczy, do piórnika, do plecaka. Tutaj już troszeczkę bardziej zaawansowana gra, czyli coś powiedzmy a la kostka Rubika, ale w formie walca. 7,90. Układamy, wiadomo, też wszystkie klocki muszą być ułożone idealnie w jednej kolorystyce na walcu. Znakujemy właśnie na szczycie walcu z jednej bądź z drugiej strony. Cztery kolory tam podrób, tak jak powiedziałem, 7,90. Teraz cały zestaw gier. Wszystkie pakowane w takie drewniane pudełeczka. Znakujemy tutaj na wieczkach każdego z tych gier. To, co fajnego, to te gry przeznaczone są praktycznie dla każda gra jest powiedzmy przeznaczona dla innego wieku, dla dzieci w różnym wieku. Zaraz Wam pokażę, o co mi chodzi.
Także dla najmłodszych domino, ale z kolorowymi obrazkami. Także też już tutaj propozycja dla najmłodszych, tak jak wspomniałem, grawer albo nadruk UV. A w ogóle to chciałem Wam powiedzieć, że właśnie w zeszłym tygodniu było sporo sugestii i uwag odnośnie znakowania, żebyśmy to pokazywali. W ogóle zastanawiamy się, czy nie zrobić takiego jednej całej prezentacji odnośnie technik znakowania. W tym tygodniu akurat za bardzo jeszcze nie udało nam się przygotować produktów ze znakowaniem, ale obiecuję, że w przyszłym tygodniu naprawdę tutaj będzie to zdecydowanie lepiej wyglądało i tutaj każdy praktycznie przykład będzie ze znakowaniem. Także tutaj domino, tak jak wspomniałem, dla najmłodszych. Tutaj dla trochę starszych już klasyczne domino z kropeczkami. Tutaj akurat zestaw gier takich układanek logicznych 6, 15,90. Wiadomo, że tutaj musimy za pomocą sposobu, a nie siły rozłożyć każdą z układanek. Metody znakowania wszędzie takie same. No i tutaj najbardziej rozbudowany nasz zestaw 27,90. Tutaj w środku trzy takie układanki, powiedzmy puzzle takie trójwymiarowe układanki. Także to najbardziej rozbudowane, a propozycja dla naszych najstarszych tutaj osób, coś co wraca po jakimś tam czasie, czyli szachy. No, wielu, z tego co słyszałem, nawet w wielu szkołach zostały wprowadzone właśnie zajęcia, obowiązkowe zajęcia właśnie z szachów. Bardzo elegancki zestaw, zaraz Wam pokażę. Wszystkie figury w środku są przytwierdzone. Tutaj mamy, że pogłos jest. Dobra, tutaj mamy jakieś, dziękuję, że fajna koszula. Dziś zainwestowaliśmy w nową kamerkę, także mieliśmy nadzieję, że będzie to ok z jakością wideo. Być może jest tutaj, wiecie, librusy i te inne, może jest to kwestia albo internetu u nas, albo u was, także, ale słyszę, że u nich to, że w większości jest ok. Także tutaj jakby na bieżąco wszystko poprawiamy i staramy się rozwijać, także z tygodnia na tydzień będzie coraz lepiej. Żeby tutaj nie być gołosłownym, chciałem Wam pokazać, że w katalogu wszystkie gry i to, co Wam pokazałem, to jest tylko powiedzmy jakaś namiastka.
Te gry zajmują całe prawie 3 strony w katalogu, także tych propozycji dla dzieci jest naprawdę, naprawdę dużo. Tutaj teraz chciałem Wam pokazać zestaw 6 klocków i 6 układanek właśnie prezentujących zwierzątka leśne. Dodatkowo tutaj w zestawie jest podpowiedź, co dzieci mogą ułożyć, no i mogą być oczywiście to wykorzystane jako kolorowanka. I tutaj właśnie chciałem Wam pokazać, że zachęcić i przypomnieć o naszym kanale na YouTubie, na którym właśnie znajdziecie takie bardzo ciekawe prezentacje, jak możecie to przesłać właśnie klientom i pokazać, jak ta gra działa, tak? Akurat tutaj krótka prezentacja tych filmików będzie, jest już sporo, będzie coraz więcej. Co do znakowania, to jak widzicie, tutaj mamy grawer i oczywiście tutaj na wieczku też możemy zrobić tampodruk. Teraz chciałem Wam pokazać, mamy w ofercie dwa tangramy. To, co mnie zaskoczyło, to muszę Wam powiedzieć, nie wiedziałem nawet, że z tych klocków możemy ułożyć 120 różnych kombinacji. Także naprawdę możliwości jest całe multum. Tutaj mamy właśnie, tak jak wspomniałem, dwie wersje. Jedna pakowana w taki woreczek bawełniany, 9,90. Bardziej wersja, powiedzmy, taka stacjonarna, gdzieś możemy się bawić w domu, na dywanie dziecko może sobie tam układać, ale też wprowadziliśmy w tym roku taką wersję bardziej mobilną. Idealną właśnie na przykład możemy dać dziecku do fotelika i żeby w trakcie podróży się tym bawił, bo tak jak widzicie jest to na magnes, także to się będzie trzymało. Jest też cała książeczka z podpowiedziami, z wszystkimi opcjami, ile tutaj możemy ciekawych figurek ułożyć. Patrzcie, jest lis, jest kaczka, jest domek, koń, naprawdę tych możliwości jest całe, całe multum. Tutaj już akurat mi, nie będę ukrywał, brakuje mi dwóch elementów, podałem swojemu dziecku i gdzieś już to posiał. Także idealne właśnie do umilenia czasu podróży. Ten 18,90 znakujemy tutaj na przodzie. Teraz chciałem Wam pokazać, przejdziemy teraz może do takiego działu dla dzieci, które lubią bardziej kolorować i rysować. Zacznę od takiej gamy produktów wykonanych z non-woven. W zestawie są kredki. Tutaj właśnie poprosiłem moją chrześnicę, żeby dla nas to pokolorowała. Tutaj piórnik 2,95. Znakujemy tutaj na przeciwnej ściance. Także tutaj może być logo klienta. W zestawie, tak jak mówię, nietoksyczne cztery kredki do każdego tutaj produktu. Worki. Ten z tutaj już takim przykładowym rysunkiem, a z tyłu właśnie jest gładki, także możemy tam umieścić logo naszego klienta. To jest w ogóle, a ten jest w ogóle całkowicie gładki, 3,35. Możemy tutaj umieścić logo, kontur na przykład, logo naszego klienta i fajnie dzieci się angażują właśnie kolorując logo klienta. A na przykład w tym czasach, kiedy teraz dzieci siedzą dużo, dużo w domu, możemy na przykład podpisać taki worek imieniem naszego dziecka i może na przykład może on tam chować swoje skarby. O, proszę, tutaj podpisałem Adaś, o, chowamy sobie wszystkie nasze skarby, albo na przykład na koniec dnia chowamy wszystkie zabawki, żeby był porządek w domu. Tutaj mamy jeszcze fartuszek, też do pokolorowania. Też bardzo, bardzo serdecznie zachęcam, żeby na przykład zrobić takie mini warsztaty kulinarne dla dziecka. Właśnie taki MasterChef Junior. 3,85. Tak jak mówię, można zrobić jakieś proste przepisy, pizza, myślę, że na początek idealnie, żeby właśnie miło spędzić czas z dzieckiem. Kolejny chciałem Wam pokazać produkty, sobie naszykuję. Kolejne rzeczy do kolorowania. Czy można je prać? Nie, nie można ich prać, ten non-woven, znaczy nie zejdzie, tak? To co pokolorujemy, to nie. Ale widzę, że dziewczyny dają radę. Ja to też już sugestia było, że tydzień temu zaschło mi w gardle, także jestem już przygotowany. Kolejne właśnie rzeczy do kolorowania. Tutaj taki prosty zestaw karteczki memo plus takie karteczki do kolorowania. Złoty 78. Znakujemy tutaj na froncie, także bardzo, bardzo fajny i tani produkt. Tutaj coś bardziej rozbudowanego, bo tutaj mamy właśnie w zestawie kredeczki i kolorowanki. Tutaj na froncie jest 10 kolorowanek, potem są już gładkie kartki. Na froncie jest też smile, także też możemy to bardzo fajnie się prezentuje.
Tutaj kartki takie memostiki. Wiadomo, że dzieci uwielbiają przylepiać wszystko na różne powierzchnie, różne rzeczy, także mamy na pierwszej kartce są takie mini przylepne karteczki, a potem każdy kolor już w większym formacie. Tutaj na froncie akurat mamy przykładowe znakowanie tam podrukiem. Tutaj kredki, ale kredki takie troszeczkę bardziej wypasione, bo dwustronne. Także mamy z dwóch stron różne kolory. Zapakowane w tekturowe, takie granatowe pudełko. Znakowanie jakieś logo w kolorze powiedzmy srebrnym czy jasne, będzie bardzo fajnie, duży kontrast wychodziło, także będzie to wyglądało bardzo efektownie. A tutaj naprawdę coś, co akurat bardzo, bardzo myślę, że jest fajną propozycją. Duża, duża tutaj powierzchnia znakowania, 12 kredek. Tutaj z boku jest taka wykałaczka, zaraz pokażę Wam, do czego ona służy. Najlepsze zostawię na koniec. W tym zestawie mamy tak, mamy takie szablony, łatwo możemy je sobie wyciągnąć i dzięki nim możemy odrysować sobie zwierzaczki na kartkach, które są później. Na początku mamy 10 kolorowanek, tutaj na dole właśnie kolorowanka, na górze przykładowe pokolorowanie, a później już, tak jak wspomniałem, gładkie kartki. A to, co na froncie najfajniejszego, to taka, to się chyba ładnie nazywa, kredowa, tablicowa kartka. Mamy tą wykałaczkę i tutaj chciałem Wam zaprezentować, że zdzieramy tą większą warstwę i możemy sobie rysować i wyłaniają nam się różne, różne kolory. Piękny, dobrym rysownikiem nie jestem, także nie obraźcie się. Jakaś tam buźka, różne kolory, także możemy to naprawdę, takie kartki są dwie, wiadomo, że one są jednorazowe, więc po ich jak gdyby zdrapaniu niestety już nie będą się nadawały do ponownego użytku, ale naprawdę tutaj wyłaniają się różne kolory, takie tęczowe, także prezentuje się dla dzieci, to jest naprawdę bardzo, bardzo duża, duża frajda. Koszt takiego zestawu to jest 13,90, także naprawdę bardzo przystępna cena. No i tutaj też taki najbardziej rozbudowany zestaw dla dzieci, które uwielbiają gdzieś rysować. Pokażę Wam, co jest w środku. Z fajną tutaj rączką, także można zabierać na lekcję plastyki czy gdzieś do szkoły. W zestawie 24 kredki standardowe drewniane, dodatkowo pastele, kredki świecowe i farbki plakatowe. Pędzelek, gumka, klej i temperówka. Także wszystko to, co To, co powinno przydać się właśnie na jakieś zajęcia plastyczne. Cena 20,90. Znakujemy tutaj w tym okienku do tego przystosowanym. Teraz chciałem Wam pokazać, dzieci uwielbiają wycinanki, także też możemy fajnie im zorganizować czas. Mamy taki zestaw 18,90, on jest pakowany w taki sposób. Znakujemy tutaj na tych takich elementach do wycinania. W zestaw wchodzą nożyczki takie karbowane, dzięki nim możemy sobie wyciąć takie ładne wzorki. Możemy na przykład przyozdobić jakieś laurki, listy dla babci czy dziadka. Także mamy karbowane nożyczki. Mamy te wycinanki. Możemy zrobić serduszko dla mamy. To, co jeszcze jest właśnie fajny pomysł, jak akurat to, co wycinamy, to nam wychodzi, może pokażę na jakimś tle. Serduszko mamy to, co właśnie wycinamy. Potem możemy na przykład to pokolorować i przykleić właśnie na jakieś laurki, na jakieś wazony czy cokolwiek. Także te wycinanki możemy jeszcze ponownie gdzieś jakoś wykorzystać. W zestawie jest serduszko, taka żaglówka, gwiazdka i oczywiście buźka. 18,90 koszt całego zestawu. Znakujemy tutaj na tych elementach, bądź ewentualnie jakaś naklejka na całym zestawie. Tutaj coś bardzo podobnego, taki ala powiedzmy zszywacz. Tutaj na pewno mamy będą zdecydowanie popierały ten produkt, bo on tutaj, tak jak widzicie, wszystko to, co te brudy, brzydko mówiąc, wpadają nam do pojemniczka, także zdecydowanie będzie mniej sprzątania. A tutaj akurat buźka, smile, także jak jakiś klient zrobi jakieś fajne zamówienie, możemy do fakturki zrobić smile i mu podziękować za ładne zamówienie. No i tutaj taka troszeczkę inna forma przyborników w formie misia polarnego i słonia. Tak jak widzicie, tutaj miś akurat trzyma już kartki, może być na przykład jakieś przypomnienie, posprzątaj pokój, zrób zakupy. W zestawie tutaj karteczki i taki mini przybornik gdzieś na biurko, na jakiś długopis, ołówek czy coś innego. To co ważne, bardzo duże pole znakowania. Słonikowi też tutaj pod trąbę wkładamy 19,90, cena katalogowa. Tak jak mówię, bardzo duże pole znakowania, możemy bardzo ładnie zrobić jakiś nadruk UV, albo tam podruk oczywiście. Trochę tu posprzątam. Wprowadziliśmy też w zeszłym roku gumki do ścierania. Też taka troszeczkę inna propozycja, bo wiem, że często jest problem w przypadku gumek do ścierania, że są ilości bardzo duże, trzeba zamówić, żeby jakieś indywidualne kształty. My to rozwiązaliśmy za pomocą plastikowych elementów. Ta jest obracana, także znakujemy. Tutaj akurat mamy nadruk UV, full color.
A tutaj drugi element jest taki przesuwny. Złoty 55. Także mamy gumki do ścierania. Teraz pokażę Wam nasze maskotki. Zacznę od żabki. Znakujemy żabkę na tasiemce, tam pod drukiem. To, co ważne, no to jest na tyle oryginalny gadżet, że jeżeli na przykład żabka dziecku się znudzi, to robimy ciach i mamy misia. Także 14,90. Fajnie, na przykład nie wiem, chce jeść, to damy żabkę, nie chce jeść, misio. Także bardzo oryginalny. Tak naprawdę w cenie jednej maskotki mamy dwie. Tutaj kolejna taka przytulanka dla najmłodszych albo do miziania, gdzieś tam po oczku, 14,90. Znakujemy tutaj też duża powierzchnia do znakowania. Mamy takiego misia. Kolejna propozycja, tak jak tutaj widzicie, pacynki <laughs> 9,90. Możemy sobie zrobić teatrzyk w domu. Też mamy, jest miś, jest słoń. Także naprawdę bardzo, bardzo fajny pomysł do odegrania jakichś scenek z dziećmi. Tutaj też właśnie nowość z katalogu 2,20, zestaw 5 masek, 5,90. Znakujemy każdą maskę indywidualnie. Nie wiem, czy to będzie widać, ale one już troszeczkę są zużyte, bo mój dzieciak, po prostu mój syn je uwielbia, zakłada je i biega po całym domu i mnie straszy. Także fajnie można też zaangażować całą rodzinę, każdy, żeby był jakimś tam zwierzęciem i bawić się właśnie w jakieś safari czy w zoo. Mamy to. Teraz chciałem Wam pokazać, może nie tak, że jeden produkt, ale cały zestaw, jakiś pomysł na zbudowanie jakiejś historii całej otoczki. Na początku bierzemy plecak. Wiadomo, że dzieci uwielbiają podróżować, możemy właśnie wymyślić, że jedziemy do jakiejś dżungli, na safari, także wyposażamy go w plecak, w który może wsadzić, wiadomo, to co jest niezbędne na wyprawie, to jakieś picie, na przykład jakieś oczywiście jakąś kanapeczkę, czy jakieś tam chrupki. To, co jest oczywiście w dżungli, może nas spotkać jakiś tropikalny deszcz, więc mamy na tą okazję specjalną parasolkę w formie żabki. Mam nadzieję, że będzie widać. 24,90, także żadne tutaj deszcze tropikalne nie będą nam straszne. No i to, co jest oczywiście najbardziej potrzebne na różnych wyprawach, to lornetka 22,89, taka tekturowa, składana. Możemy obserwować, ona naprawdę powiększa. Możemy to obserwować dzikie, dzikie zwierzęta, czyli sąsiadów na kwarantannie, gdzieś w domu. Oczywiście potem, jak nie jest nam potrzebna, wkładamy do naszego biwakowego plecaczka. Także tak jak mówię, można zrobić tutaj, zbudować jakąś całą narrację, całą historyjkę, żeby dziecku się podobało. Tutaj jeszcze coś, co jest bardzo takim, powiedzmy, hitem sprzedażowym. Stojak na szczoteczkę do zębów 8,90 z klepsydrą. Tak, tutaj nawet tutaj superniania zawsze mówiła, że dziecko potrzebuje jakiegoś wyzwania, challenge'u, także podczas mycia ząbków mamy klepsydrę, żeby dziecko wiedziało dokładnie, ile czasu musi umyć. Jest akurat tutaj mam przykładową myszkę, ale są też inne. Kładziemy potem właśnie szczoteczkę sobie i może to stać gdzieś w łazience. Mamy też na przykład właśnie wziąłem długopis, możemy się pobawić w doktora, przepisywanie jakichś recept. No i co? No i skakanka. Skakanka też, wiadomo, że tutaj gdzieś te aktywności, wychodzenie z domu jest ograniczone, także na pewno skakanka może być właśnie, żebyśmy mogli gdzieś tam sobie poskakać, gdzieś się pobawić, także jest to kolejny jakiś pomysł na spędzenie czasu. No i co? No i to by było na wszystko. To, co chciałem Wam pokazać. Oczywiście jest to tylko jakaś część gadżetów dla dzieci, to, co wydało mi się najbardziej interesujące. Mam nadzieję, że tutaj Was zainspirowałem, że tutaj będziecie mogli spędzić miło czas ze swoimi dziećmi. Zachęcam do przekazywania, czy pokazywania tej prezentacji, wysyłania jej dalej do klientów, odwiedzania naszego kanału na YouTubie. Tutaj właśnie tak jak dzięki ankietom, dobra, tu widzę, że jest redukcja szumu, dobrze. Chciałem Was serdecznie zaprosić, właśnie dzięki Waszym opiniom i komentarzom z zeszłego tygodnia, chciałem Was